Witajcie w kolejnym odcinku dotyczącym gry strategicznej Stara Waśń.
Cześć.
Tym razem witamy na święcie grodowym Bractwa Historycznego Winland. To jest 25-lecie plus połączona impreza z Bitwą Midgardu. Właśnie tu się odbyła duża bitwa Midgardu. Możliwe, że na łamach Starej Waśni się pojawią jakieś filmy z tego. No i waszym, naszym i moim gościem jest Rolf, ten słynny Rolf.
Tak, to ja. Miło mi was tutaj widzieć. Raczej wy mnie.
No i mam, Rolfie, do Ciebie pytanie, jak to się stało, że tu się znalazłeś? Tu na tym święcie, na tej bitwie.
No akurat się tak tutaj pojawiłem z okazji 25-lecia istnienia drużyny, a w drużynie pojawiłem się chyba w trzecim roku jakoś, zaraz jak 18 lat skończyłem, to było 2003 rok.
Tak, to mówisz 2003.
Tak, no i tak później w sumie którymś tam był taki czas, że odłączyłem się od drużyny, zająłem się już bardziej pracą i życiem, ale staram się co parę lat się pojawić po prostu, a aktywnie widuję chłopaków, to w sumie co miesiąc nawet kogoś spotkam.
Tak, także jednym słowem właśnie Rolf tutaj przybył, jak to się mówi, taka podróż sentymentalna do czasów przeszłych. <laughs> Mam nadzieję, że ty będziesz częściej przyjeżdżał na takie imprezy, nas odwiedzał tutaj na tym całym święcie. No ale przejdźmy do spraw starowaśniowych. No to właśnie tu chciałem nadmienić, że właśnie Rolf robi te wspaniałe grafiki, gdzie większość graczy już praktycznie od 2007 roku tutaj się zachwycają, jeszcze za czasów Olafa Wesołego, kiedy to Olaf Wesoły też wspomagał grę bardzo mocno, silnie. Także tutaj to są właśnie Rolfa, macie okazję zobaczyć. No i skąd ta pasja tym malowaniem u Ciebie? Jak to się potoczyło w Twoim życiu?
Ogólnie potoczyło się już od czasów liceum plastycznego. Później zaraz po skończeniu liceum w 2005 roku zacząłem się już taką, bardziej poszedłem już w stronę rysunku cyfrowego. I stąd te wszystkie takie graficzne później zaczęły projekty tworzyć, zacząłem tworzyć na boku, później takie studia pod kątem już projektowania graficznego. I tu tak z Rolfem właśnie sobie, to takie moje pierwsze zlecenie było nawet na studiach, te wszystkie jakieś ilustracje albo jakieś kolorowanki do strony. No i do dzisiaj zajmuję się jakby tą grafiką, tylko bardziej pod kątem ilustracji i rysunku cyfrowego. Także takie zawsze zlecenie na boku jak robię w stylu historycznym, to taką robi frajdę jeszcze, bo to nie jest jakieś tam nudne, komercyjne zlecenia, tylko takie już, no, takie coś można z pasji sobie rysować.
A opowiedz może właśnie o tych nudnych, komercyjnych tematach, bo ja mi się wydaje, że tam była całkiem niezła historia. Dość z znanymi postaciami.
A w tych nudnych <laughs> to był taki Rok, gdzie przewinąłem się przez ten świat muzyczny polski, bardziej przez taką scenę hip-hopową, gdzie właśnie między innymi projektowałem dla Donatana. To była ta pierwsza okładka Równonoc. W sumie drugą stroną teraz zrobiłem remake tej okładki na drugą edycję, ale w listopadzie dopiero będzie odsłonięcie. I w sumie działałem tam później przez tym świecie takim, tym muzycznym jakby, gdzie dużo tych okładek takich hip-hopowych robiłem, tylko takie najpopularniejsi artyści byli akurat wtedy. Ale to jakoś 2 lata popracowałem przy tym, trochę tam się robił taki niby, no trochę zastój i jednak stwierdziłem, że to nie jest taka fajna stała praca i zacząłem tatuować.
No właśnie,
<laughs> W sumie tam się odnalazłem najbardziej.
to jest twój główny nurt chyba teraz, prawda?
Obecnie tak, teraz najwięcej czasu na tatuowaniu spędzam. W sumie to jest robota w dzień i po nocach czasami, żeby projekty przygotować, pomysły różne.
Ja mam taki pomysł, że właśnie tutaj zaprosimy właśnie Morgana. <laughs> Właśnie przybył na naszą imprezę. No i może Morganie.
To jeden z pierwszych klientów.
No właśnie, i może tutaj opowiesz o tych wspaniałych tutaj tatuażach, <laughs> które właśnie tutaj Morgan ma.
<laughs>
Bo to wszystko rozumiemy, jesteś ty autorem, tak?
Tak. To Morgan to właśnie tylko się dowiedział, że już zacząłem praktykować taką dziedzinę, to się od razu zgłosił z pomysłami i też taki był... No to fajnie, bo mogliśmy takie projekty robić trochę fantastyczne, trochę historyczne pierwsze takie.
Ten pierwszy.
No jest tak na młocie, no z młotem Winlandu.
No to opowiedz tutaj mniej więcej, Rolfie.
To była taka koncepcja tutaj właśnie, to Morgan przedstawił mi właśnie nasz tutaj młot Winlandu ze smokiem.
A to też twój projekt.
Tak.
A no tak.
Tak, Rolfie, to jest twój projekt.
A młotu tak, no pamiętam z tego.
Tak.
No to później smoki były, to drugi smok, to najnowszy jest, tak.
Także to jest elegancko. O, to chyba jest najświeższe.
A tu później mamy już taką historię, już taką typową już tutaj historyczne, już tutaj motywy, już to drzewo. Tutaj taki Darth Vader trochę w takim stylu. <laughs>
Tu jest Odyn.
Super. A na plecach coś masz?
Nie, jeszcze nie.
A, okej, <laughs> rozumiem.
Jeszcze nie.
<laughs> Tutaj jeszcze z boku masz.
Tak, to już biomechaniczne.
A to.
A, czyli rozumiem, że każdy styl ma swoją nazwę.
Steampunk.
Czym jest?
Jest coś takiego, tak.
<laughs> Czyli to biomechanika. Ale to sam projektowany, to jest twój własny projekt?
No, to steampunk. Tak.
Tak, to trzeba wszystko składać,
Wszystko rok, no.
Super.
dopasowywać anatomicznie.
No tylko wiesz, rzucam pomysł.
Super, rewelacja.
O.
No to dziękuję ślicznie za uwagę. O, przepraszam. Dziękuję ślicznie za uwagę. Oczywiście zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawiania komentarzy, lajkowania. Dziękuję ślicznie za uwagę i co? Idziemy na imprezę.
Wracamy na ucztę, dzięki.
Do zobaczenia. Pozdrawiam.